Witam Cię serdecznie. Dzisiaj dowiesz się, czym jest funkcja strzałkowa i przede wszystkim dowiesz się, kiedy z niej korzystać. Na praktycznym przykładzie, bo poznasz funkcję map oraz filter. Naprawdę świetna lekcja, zapraszam Cię serdecznie. Funkcja strzałkowa to taka, która używa strzałki, czyli właśnie takiego znaku, do stworzenia funkcji. Czyli chcemy zastąpić tego typu funkcję innym zapisem po prostu. Właściwie to tylko o to tutaj w tym momencie chodzi. W jaki sposób to zrobić? No, skorzystajmy z strzałki. I co dalej? Po lewej stronie dajemy to, co się nazywa parametrami, czyli kopiuję parametry na lewą stronę strzałki, a na prawą stronę podajemy to, co było w ciele funkcji. I to jest właściwie tyle z teorii. <laughs> Tak, właśnie stworzyłeś funkcję, która nie ma nazwy, jest taka bardzo podobna do funkcji anonimowej, tak? Bo nie ma nazwy. I jesteś w stanie stworzyć od razu tutaj po prawej stronie jej ciało, tak? Super, mamy taki skrócony zapis. Po co w ogóle korzystać z takiego zapisu, to jest już inna sprawa. Sprawdźmy jeszcze, czy to rzeczywiście jest funkcja. W jaki sposób wywołujemy funkcję, tak? No funkcję, aby taką wywołać funkcję, napisałbym co? Nazwę funkcji, następnie nawias, po czym bym wysłał tam jakiś argument, czyli na przykład chcę przemnożyć 4 przez 2, tak? I mogę sobie zobaczyć wynik tego. W ten oto tutaj sposób zobaczymy, mamy 8. No dobra, ale w jaki sposób wywołać to? No, przed chwilą powiedziałem, że tak naprawdę zastąpiliśmy to, tak, czyli funkcję z nazwą tym. Czyli właściwie skoro tak jest, no to zabierzmy całe to w nawias, tak? Tą część, bo to jest nazwa naszej funkcji, tak jakby, to jest wszystko, całe nasze ciało ze wszystkim. A następnie co dajemy zawsze, żeby wywołać funkcję? No dajemy nawiasy okrągłe, tak? Teraz wystarczy wpisać, co chcemy zrobić, czyli przymnożyć na przykład 5. No i to jest właściwie wywołanie z piątką. Jesteśmy w stanie to jeszcze teraz wypisać, czyli po prostu wpisujemy alert, tak? No i potrzebujemy jeszcze dodatkowego nawiasu dla alerta. No i w ten oto sposób jesteśmy w stanie zobaczyć, że to jest 10, a w drugim wypadku jest to 8, tak? Bo przemnożyliśmy tu przez 4 razy 2, a tutaj 5 razy 2. Czyli jak widzisz, funkcja tego typu właśnie strzałkową możesz normalnie wywołać od razu, tak? To jest właśnie ciekawe i najczęściej właśnie po to się ją robi, że nie chcemy gdzieś tam mieć funkcji w dalej, tylko chcemy od razu ją wywołać. Tylko to jak się tak zastanowisz, to w pewnym sensie traci sens funkcji, tak? Bo niby mówiliśmy, że funkcje tworzymy po to, aby móc je ponownie wykorzystać, tak? A tutaj o co tu w ogóle chodzi? Bo je się wykorzystuje właśnie w takich przypadkach, kiedy mamy właśnie na przykład map czy filter, o którym zaraz będziemy mówić.
Zabierzmy sobie to pod komentarz, bo chciałbym Wam jeszcze coś ciekawego pokazać, bo przypomnę, najpierw dajemy co? Parametry, później dajemy strzałeczkę, a później to, co jest ciałem funkcji. Natomiast ciekawe jest to, że kiedy właściwie jest tylko wykonywana jedna czynność w takiej funkcji strzałkowej, to nie musisz w ogóle pisać słówka return, nie musisz pisać klamerek, tylko możesz napisać to tak. Czyli jest jeszcze szybciej, tak? Przyuważcie, no, jest możliwość zapisu tego zdecydowanie <laughs> szybciej. Czyli tylko wtedy, gdy mamy po prostu samego return, tak? Gdybyśmy tam chcieli tam wykonać jeszcze jakieś operacje, no to wtedy potrzebowalibyśmy tych klamer. Natomiast gdy jest to takie dosłownie w jednej linii, to tutaj te jakby domyślnie samo dodaje się return i to znaczy, że to zostanie zwrócone. No a tutaj też jest ciekawie, bo możemy pominąć te nawiasy. Tak. No i teraz w sumie wywołanie tego też będzie łatwiejsze, tak? Bo teraz widzicie, że jest to czytelniejsze, tak? Czyli to jest tak jakby ta nazwa cała, anonimowa i wywołujemy z czwórką i dodajemy na przykład alerta i możemy zobaczyć wynik, tak? Czyli to coś to jest najbardziej skrócony zapis tego wszystkiego. Fajna sprawa. I co dalej? Mamy sobie tą strzałeczkę, wiemy już, jak ona działa, czyli ona zamienia tak naprawdę funkcję, która jest bardzo długa, w coś krótkiego, no ale nie możemy tego ponownie użyć, bo jakbyśmy chcieli tutaj jakieś później coś podmienić, coś zmienić, no to to by było bez sensu, tak? Bo jakbyśmy użyli to w paru miejscach i później chcielibyśmy zmienić działanie tego, no to musielibyśmy zmieniać to w każdym miejscu. Ale nie taka jest idea korzystania z tej funkcji. Funkcji strzałkową korzystamy w konkretnych przypadkach. Jakie są te przypadki? No, stwórzmy sobie na przykład tablicę, którą nazwiemy numbers, ok? I przypiszmy do niej wartości takie 1, 2, 3, 4, 5. Prosta tablica, bo to ma być prosty przykład, żeby zrozumieć ideę. I teraz no, wyobraź sobie, że chciałbyś przemnożyć wszystkie te wartości przez właśnie 2, tak? I podmienić przede wszystkim, czyli tutaj bym miał dwójkę, tutaj czwórkę, tutaj będę miał szóstkę, ósemkę i dziesiątkę. W jaki sposób byś to wykonał normalnie? No, mamy teoretycznie już tu funkcję, więc możemy z niej skorzystać, tak? Więc stwórzmy sobie pętlę, która będzie wykonywała się ile razy? No, wykona się tyle razy, ile mamy liczb do właśnie przejścia. A następnie co? Przypiszemy po prostu do numbers od i, tak? Czyli do każdej kolejnym przejściu najpierw do tego, później do tego, do następnego elementu, przypiszemy wynik z tego, co zwróci nam multiply by 2 od numbers od i, tak? Czyli po prostu przemnożymy właściwie Te numbers od i, czyli na przykład numbers od 0 przez 2 i podmienimy zawartość. I to jest w sumie jakieś tam rozwiązanie, nie mówię, że nie jest. I w tym momencie mamy co? Mamy wypisane 2, 4, 6, 8, 10. Jak najbardziej poprawnie. Dodajmy pod komentarz, żeby nam nie przeszkadzało. I idea jest taka, że rozwiązaliśmy te zadanie, ale musieliśmy napisać niesamowicie wiele, żeby tylko przetworzyć trochę jakoś tablicę. A teraz wyobraź sobie, że chciałbym to jeszcze zrobić tak, żeby to utrudnić, czyli na przykład chciałbym przefiltrować te wyniki, które powstaną, czyli te 2, 4, 6, 8, 10, żeby tylko wypisały te, które są większe niż 5. No to teraz już jest troszkę gorzej, nie? Bo musiałbyś nagle zacząć tutaj warunki puszczać tej pętli. To się zaczęłoby tu komplikować. Zdecydowanie. I właśnie z tą pomocą do takich właśnie przypadków przyjdzie nam właśnie korzystanie z funkcji strzałkowej. Zaraz zobaczysz, o co chodzi. Stwórzmy sobie, wykorzystajmy sobie teraz funkcję, która nazywa się map. Map oznacza zmapuj, czyli przyporządkuj, czyli tak jakby przyporządkuj jedno do drugiego, tak? Ustaw jedno obok drugiego i połącz je ze sobą. To znaczy przyporządkować, tak? Czyli przyporządkuj nową wartość do każdego elementu tablicy i to jest ważne, na podstawie funkcji przekazanej jako argument, czyli będzie to robić te przyporządkowanie tak, jak mu kazano w jakiejś funkcji. I teraz, kiedy napiszę na przykład numbers.map, to mogę kazać wykonać to w ten sposób, jak to robi, co? Multiply by 2 dla każdego elementu tablicy, tak? I w tym momencie to jest ciekawe, bo to będzie na zasadzie takiej, że 1 będzie wykorzystane przez multiply 2, później 2, później 3, później 4, później 5, tak? Bo dla każdego będzie to przyporządkowanie. I wykonaliśmy właściwie całą tą reakcję. Tylko że zobaczmy, co się dzieje. Wypiszmy sobie numbers. Widzimy, mamy 2, 4, 6, 8, 10, czyli <laughs> już wykonaliśmy całą tą akcję. Nie. Dlatego, że mamy tutaj jeszcze pętlę, to jest ważne, która wykonała właśnie to wszystko. Mamy 1, 2, 3, 4, 5 dalej. Dlaczego? Dlatego, że to coś zwraca nam jako wynik tablicę, ok? Chodzi o to, że zwróciło nam przemnożone przez te dwa, czyli 2 razy 1, 2 razy 2, 2 razy 3, 2 razy 4, 2 razy 5, tablicę Z tej mapy jest zwrócona, a nie na zasadzie, że podmienia numbers na bieżąco. Więc musimy, jeżeli chcielibyśmy podmienić ją tu, tak, to musielibyśmy napisać numbers równa się numbers od map na przykład. I teraz, bo tak, teraz mamy 2, 4, 6, 8, 10, bo zostało to tutaj zwrócone. Moglibyśmy teoretycznie po prostu wypisać to jako wynik od razu, tak, na przykład w ten sposób. I też masz 2, 4, 6, 8, 10 bez zmiany oryginału, czyli to jest tak, jakby chcę tylko na chwilkę na przykład coś zrobić, tak? Nie, nie, nie jest tak, że koniecznie, że musisz podmienić. Więc jesteś w stanie coś takiego wykonać. I teraz właśnie wchodzi fajna sprawa, bo zauważ, że no, tworzenie funkcji, która miałaby przemnożyć tylko przez 2 w ten sposób jest sensowne? No nie bardzo, to jest dosyć czasochłonne, tak? Zresztą jakby jak takich operacji będzie w kodzie wiele, a naprawdę może być wiele, no to zaśmiecisz sobie jakby takimi funkcjami tylko służącymi do tej konkretnej operacji twój kod. A tak to możesz sobie ją stworzyć tu, bo ona tylko tu i wyłącznie tu będzie potrzebna, tak? I wtedy możesz właśnie skorzystać ze funkcji strzałkowej albo funkcji anonimowej. Funkcji anonimowych już mówiliśmy i one są dosyć podobne, bo co, piszemy function od x, tak? I mówimy, co będzie zwrócone, czyli return na przykład x przemnożone przez 2, tak? I to jest funkcja anonimowa, jak widzimy, zadziałała nam poprawnie, mamy 2, 4, 6, 8, 10, tak? Natomiast funkcja strzałkowa to jest jeszcze szybszy zapis tego, tak? Bo już teraz nie musimy pisać funkcji, nie musimy pisać w ogóle tego returna, tak? I tylko sobie dodajemy strzałeczkę tutaj w ten sposób, tak? Więc to jest też i czytelniejsze w takich wypadkach moim zdaniem, tak? O, popatrz, zdecydowanie czytelniejsze niż tamta funkcja anonimowa. No po prostu masz wykonać tą operację dla kogo? No dla każdego elementu z tej tablicy, no i zwróć ją z pomocą właśnie tej funkcji map na samym końcu i pokaż mi wynik. Mamy 2, 4, 6, 8, 10. Genialne, tak? No, sekunda i mamy wykonane to wszystko. I teraz jest najfajniejsza rzecz, że możemy jeszcze dodatkowo na przykład przefiltrować tą tablicę i zwrócić nową tablicę z elementami spełniającymi warunek w jakiejś funkcji. I możemy to zrobić na dwojaki sposób. Na przykład moglibyśmy tak, tutaj napiszmy new numbers, tak, w ten sposób i dajmy alert new numbers. I teraz na przykład zróbmy filtered numbers, czyli przefiltrowane liczby i teraz skorzystamy z funkcji, która filtruje, czyli filtruj i na jakiej podstawie? Ano takiej podstawie, że chcę, żebyś zabrał każdy element z tablicy, czyli właśnie ten x, a następnie chciałbym, żebyś sprawdził, czy x jest większy niż 5, ok? Jeżeli będzie x większe niż 5, to słuchaj, to są elementy, które chciałbym, żebyś wybrał i tylko te chciałbym mieć teraz w tablicy, ok?
No dobra, no i zobaczymy. No i mamy pierwszy alert, a drugi alert to jest nic. Dlaczego? Dlatego, że nie zabrałem z nowych liczb. <laughs> A bo stare liczby mamy co? 1, 2, 3, 4, 5, że żadna nie jest większa niż 5, tak? Więc filter new numbers powinien był przefiltrować. Czasem warto popełnić błąd, żeby pokazać, że nikt nie jest idealny. <laughs> 2, 4, 6, 10 i mamy 6, 8, 10. Tak, to są te większe teraz liczby z tych nowych liczb, które zostały tu wygenerowane. I to, co jest najfajniejsze w tym wszystkim, bo my teraz natworzyliśmy tych zmiennych, nie? Ale patrzcie się na to. Nie tworzymy tego tak, kochani, tylko mówimy, ja chcę przyporządkować to w ten sposób, że przemnażamy wszystko przez 2, następnie chciałbym, abyś mi przefiltrował to wszystko w ten sposób, aby wybrać tylko te liczby, które będą właśnie większe niż 5. I to by mnie w sumie interesowało, nic więcej. Zobaczmy, jaki to jest tego wynik. No 6, 8, 10. No i teraz zastanów się. To coś, jedna linia do konkretnego przypadku, tak? Korzystamy z funkcji, które tylko tu używamy. Nie będą nam potrzebne nigdzie indziej. My chcemy tylko to wykonać raz, więc bez sensu jest tworzenie czegoś takiego i zaśmiecanie nam programu, tak? My chcemy je anonimowo, nie potrzebujemy żadnej nazwy i chcemy, żeby były jak najkrótsze, a nie jak zwykle funkcje anonimowe, które jeszcze muszą mieć słówko function. I to bez sensu, no nie? To jest czytelniejsze zdecydowanie. Liczby zmapuj, czyli przyporządkuj według tego wzorca, następnie przefiltruj w ten sposób, żeby spełniały ten warunek. Koniec, kropka. No to jest super rozwiązanie. To by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo i pamiętaj o tym, że w razie ewentualnych pytań ja zawsze służę pomocą. Pozdrawiam.